Hej, dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Moje drogie koleżanki, drodzy koledzy, dzisiaj zapraszam Was na lifehacki z TikToka, TikToka, czyli lifehacki makijażowe, jakieś takie tipy, triki, sztuczki magiczne, które mają nam ułatwić makijaż, mają sprawić, że będzie lepiej wyglądał, będzie wyglądał perfekcyjnie. O, będzie po prostu E O. I pamiętacie, niedawno pojawił się film, gdzie odtwarzałam tej znanej tiktokerki um, rutynę podkładową, gdzie nakładała dziesięć pompek podkładu i niezbyt dobrze to wyszło. Także dzisiaj będziemy mieć zbiór różnych lifehacków, make-up hacków z TikToka. Zapraszam do oglądania. Pierwszy lifehack to będzie powiększanie ust. Będziemy robić pontony. I tu jest tak jakby zbiór wszystkich haków, które kiedyś gdzieś na blogach były powielane. Dlatego, że będziemy do tego potrzebować szczoteczki do zębów, będziemy do tego potrzebować cynamonu, cukru i trochę oleju, czy tam też oliwy. Także robimy miksturę i podobno jak sobie zrobimy masaż szczoteczką tą miksturą, to będzie, mm, będzie efekt pontonów. Także zobaczymy, bo nie mam nic na ustach, mam nawet jeszcze trochę resztki e, jakiegoś tego kremu C C, więc zobaczymy. Myślę, że będzie teraz lepsza. Nie zdążyłam pokazać, coś tam robił. Co ty tam robiłeś z tą zasłonką? Przełapany, teraz się nie, nie rusza. Więc troszkę tego oleju. Ja mam akurat olej rzepakowy, jeżeli kogoś to interesuje, to że olej rzepakowy. No i oczywiście cukier i ma to nam zrobić super peeling do ust. I cynamon ma sprawić, że te usta będą trochę nas palić, co sprawi, że nie wiem, nie wiem co to sprawi, ale mam nadzieję, że się nie ufajdam. O Boże, moja szczoteczka. Dokładną. Nie, czekajcie, nałożę sobie tak. I muszę sobie zrobić śliniaczek. O. Jo, that's disgusting. Mm-mm. Pamiętacie Cinnamon Challenge? Dobra, i tak myślę, że przez, przez minutę, włączę sobie minutnik, przez minutę będę to robić.
Jeszcze bym trochę faszerowała. Jest to obrzydliwe. Okej. Przypomniał mi się ten Cinnamon Challenge. Czy te usta są większe? Może rzeczywiście troszeczkę. Ale nie powiedziałabym. Już lepiej sobie jakiś błyszczyk powiększający nałożyć, więc zrobię to, żeby sobie podtrzymać ten efekt. Nałożę sobie taki... Ale trochę są takie, wiecie, te usta cierpkie. Tak jakby nie mam w nich czucia, to pewnie przez ten cynamon. Nałożę na razie taki błyszczyk z N Y Xa Filler Instinct. No dobra, tutaj nie do końca nazwałabym to lifehackiem, bardzo jest to brudne, także niby, niby przed większym wyjściem, ale chyba strata na to czasu, także tutaj uważam, że to jest trochę ściema. Kolejny make-up hack jest, yy, będzie to konturowanie przy użyciu taśmy klejącej, także wrzucam wam tutaj tego TikToka, tylko ta pani ma cienką <laughs> taśmę klejącą, a ja mam tylko taką dużą taśmę klejącą, także no zobaczymy, czy na tej też wyjdzie, chyba żebym ją przekroiła, ale to chyba nie ma sensu. No nic, zobaczymy. Wiecie co, włosy sobie zgarnę trochę do tyłu. I spróbujemy taką taśmą. Dobrze, że to nie jest izolacyjna. O nie! Mam cynamon za zębami. Nie no, to chyba nie wyjdzie taką szeroką taśmą. No ale okej. Okej. I co teraz? Okej. Chcesz wyjść? Teraz chcesz wyjść? Mhm. Okej. Mhm. Okej. No i co teraz? Powstała nam taka oto linia. I teraz sobie po prostu to rozetrę. Um, no, okej. Nic nie mówię, bo może to będzie jakiś hit, bo ja czasem sobie może za bardzo, a chyba za bardzo wyjechałam tutaj do przodu tym bronzerem, ale wiecie co?
Trochę chyba za wysoko mi ten bronzer usiadł. A może go za nisko robię? W sumie spoko, ale wiecie co? Muszę sobie dołożyć tego bronzera na czoło i na kolejny lifehack będzie z ustami, nie, z noskiem, więc od razu ten nos zrobimy, ale tutaj muszę się troszkę przybrązowić. No i co sądzicie? No wyszło, ale czy nie jest to głupie? Ja mam wrażenie, że właśnie dużo z tych lifehacków jest stworzone tylko po to, żeby no wymyślić coś, czego nie było i żeby trochę, wiecie, było sensacji. No ale dobrze. No tutaj ten lifehack będę dała, no zadziałać działał, ale chodzenie, szukanie tej taśmy boli. Nie, nie podoba mi się ten lifehack, ale drugi lifehack to jest lifehack zadarty nosek. E, czyli jak sobie zrobić nosek, żeby był zadarty. I do tego będę sobie używać tego samego bronzera. I ogólnie zobaczcie, lifehack jest taki, że po prostu się tu podnosi nos i tu, gdzie wam się zgi-, robi zgięcie, to tutaj nakładacie sobie bronzera. Ale ja oprócz tego nałożę sobie ten bronzer po bokach, tak jak z reguły sobie nakładam. Także tu sobie troszeczkę nałożę. I gdzie mi się tak... To się... To jest to zgięcie. Czyli to nam ma zrobić idealny nosek, który w dzisiejszych czasach to jest po prostu pyrkaty nosek. Także w tym miejscu, gdzie jest zgięcie, robimy sobie kreseczkę, kreseczkę. I nie wiem, bo modlimy się o to, czy ja chcę mieć pyrkaty nosek? Czy każdy w tych czasach chce mieć pyrkaty nosek? Tutaj sobie trochę rozetrę, ale przez to, że mam szeroki nos, dość szeroki, to mam wrażenie, że jeszcze bardziej mi to podkreśli ten nos, no bo jednak konturowanie, nie ma czegoś jak uniwersalne konturowanie dla każdego, no. Bo każdy nos jest inny. No trochę rzeczywiście jest bardziej pyrkaty, ale mam wrażenie, że przez to ten mój czubek nosa jest jeszcze większy. I don't know. <laughs> Możecie sobie spróbować. Może wasz nosek jest stworzony do tego, żeby być pyrkaty. Mój chyba nie. <laughs> Słuchajcie, kolejny lifehack będzie to lifehack korektorowy i polega na tym, że się obrysowuje w sumie wszystko korektorem w taki sposób, także już wam pokazuję i ona tutaj jedzie z tym tak dookoła nosa i oprócz tego też do wokół ust.
I oprócz tego leci z tym też tak. Tylko dobrze to zrobić po, po konturze. I jeszcze leci pod usta w ten sposób. Czy to jest głupie, czy to może mieć sens? Okej, coś takiego. No i z drugiej strony to samo. Nic nie ma na czole z tego, co widzę. Mam wszędzie cynamon na twarzy. I jeszcze odtąd idziemy tam, tak? Wiecie, jaki ja mam z tym problem? Ja mam z tym taki problem, że ja nie mam gąbeczki czystej. Idę umyć gąbeczkę. Wracam i muszę chyba szybko lecieć, bo ten korektor, dobrze, że nie nałożyłam multitaskera, bo to już bym musiała szpachlą ściągać. To wiecie co, to nie jest takie głupie nałożenie korektora w ten sposób w sumie, bo no, że niby to ma też trochę usta podkreślić. Hmm, tylko widzicie, najpierw trzeba zrobić kontur, bronzer, a do, dopiero potem to. Fajne! Może tą taśmę bym sobie odpuściła, ale ten korektor to je nie głupie. To twarz jest taka trochę jak konturowanie dwa tysiące szesnaście, ale to mi się podoba. Ja to chyba będę robić. Może nie zawsze, ale czasem. Okej. No to teraz przypudruję sobie wszystko i będziemy przechodzić do kolejnego lifehacka. No i ściągnę już ten błyszczyk powiększający. Ja szybko nałożyłam konturówkę Charlotte Tilbury Iconic Nude i nałożę sobie po prostu olejek na usta z Clarinsa. Szybko się przypudruję. A nie, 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 nie. Dobra, czekajcie, zanim się przypudruję. Zapomniałam, bo to jest jeden z lifehacków. Uwaga, lifehack. Lifehack jest taki, żeby sobie wymieszać róż z rozświetlaczem. Wiem, odkrycie życia. Ale nigdy bym na to w sumie nie wpadła. Także nałożę sobie tutaj róż Rare Beauty i one to nakładają tak, wiecie, bezpośrednio. Więc nie wiem, co z tego będzie, bo ja się tego różu trochę boję. I na to nakładają rozświetlacz w płynie. Także ja sobie użyję Charlotte Tilbury Spotlight. Akurat tutaj taki mam. W sumie to jest w sumie jedyny, w sumie to jest jedyny rozświetlacz, jaki mam w płynie. Tylko mi się teraz obrudzi. Jak ja sobie go tak będę nakładać. O tak. I tak. I biorę pędzel. I rozcieram to naraz. I przez to ten róż nie jest taki intensywny, bo ten Rare Beauty to jest mega mocny. I od razu macie efekt rozświetlacza. Zamiast nakładać najpierw róż, a na to rozświetlacz, to nakładacie dwa naraz.
Fajne. To jest fajne. A myślałam, że to będzie bardzo głupie. A wygląda naprawdę super, bo dużo delikatniejszy efekt, no już nie trzeba tego rozświetlacza dokładać i teraz tylko i wyłącznie sobie nakładam, w ogóle całkowicie ten makijaż inaczej wygląda niż mój zazwyczaj. Hmm, bardzo mi się podoba ten efekt. Bardzo mi się podoba, dlatego że ten, wiecie, ym, ogólnie te wszystkie róże w kremie są bardzo mocno napigmentowane, może nie wszystkie, ale dużo z nich, a tutaj dało fajny efekt. No dobra, więc teraz sobie przypudruję moją strefę T, albo wszystko oprócz tego miejsca, gdzie mam ten róż. No i fajnie to wygląda. Będę sobie tego używać. Będę sobie tego używać. I chyba tego korektora też. Dobra, teraz moi drodzy lifehack kredkowy, czyli jak zrobić smoky eye bez robienia smoky eye, czyli po prostu nakładamy kredkę i rozcieramy ją. Na pewno nie jest to dobre dla osób, które mają szkła, szkła soczewki czy szkła kontaktowe, czy to jest to samo? Soczewki. Ja niestety nie mam czarnej kredki, więc nie będzie takiego efektu um, dramatycznego, chociaż no mam bardzo ciemnobrązową kredkę, także nakładam sobie na dolną linię wodną i od razu sobie nałożę na górną i chyba będę robić oko jedno za drugim, bo w sensie nie wiem, czy to zrobić naraz, bo ja się boję, że jak zacznę malować drugie, to to mi zastygnie. No dobra, i teraz, nie no, muszę zrobić tak, jak jest na filmie. I jeżeli to by rzeczywiście wyszło fajnie, no to to byłaby ekstra metoda na szybki makijaż jakiś taki, wiecie, ale swędzi podkreślone oko. Nałożone. Mam teraz oczy jak kret. I teraz biorę palce, tylko nie wiem, czy tymi, czy tymi. Dobra, tak. I szaruję. <laughs> Mm. A myślę, że to nie jest takie proste, że do tego musi być jakaś technika. Rzeczywiście coś z tym wyszło, ale trochę chyba nie tak, jak miało wyjść. Jeszcze sobie dotrę, dotrę, może też zależy od kredki, ale nie no, czekajcie, bo to nie jest tak, że to nie wyszło. Ale mam wrażenie, że dolna... Po... To, to wygląda, jakbym po prostu poszła spać w makijażu, ale jeszcze nałożę sobie na, głów... na górną powiekę jeszcze trochę tej kredki. Bo mam wrażenie, że ta dolna strona jest bardziej rozmazana niż górna. Taki heroin chic wyszedł. Ale wiecie co, jak teraz dołożyłam więcej? To nie jest to takie głupie, ale lepiej to robić osobno górną powiekę od dolnej niż, niż naraz. Nie jest to idealne, nie jest to idealne, ale najgorsze też to nie jest. Zobaczcie.
No nie jest to idealne, ale najgorsze też nie jest. Myślę, że zamiast dołu, bo ja na przykład nie za bardzo lubię malować dolne powieki, dolne, no w ogóle na dole oczy. Może jakby nałożyć tylko na tą górną powiekę i sobie rozetrzeć tym palcem, bo rzeczywiście łatwiej się tym rozciera niż, niż pędzelkiem. Dobra, to tego lifehacka bym zało- zało- załączyła do tych udanych. I teraz lifehack zalotkowy, gdzie trzeba sobie podkręcić zalotką do góry nogami rzęsy najpierw, a potem tak jak normalnie. Więc tutaj mam zalotkę i będę próbować sobie złapać te rzęsy do góry nogami najpierw, ale nie wiem, czy to ma sens. Są mega proste teraz. Czekajcie, jeszcze raz, jeszcze raz. Muszę je złapać do lusterka. Dobra. Raz, dwa, trzy, cztery. Więc one są teraz mega połamane. To chyba niszczy bardzo rzęsy. I teraz je do góry wywijam. Jakoś tak inaczej są rzeczywiście podkręcone. A jak tutaj zrobię po prostu po staremu. Rzeczywiście tu są bardziej podkręcone, jakby do góry nogami. Dobra, wytuszuję sobie rzęsy i zobaczymy, co jest z tą brwią. Ona jest taka zrypana. Dziwne, bo one tak jakby najpierw... Aha, one tak jakby... Próbuję to rozkminić, jak to działa. One tak jakby najpierw były wyprostowane w dół, a przez to, że później jak do góry nogami się nakłada tą zalotkę, a później jak były podciągnięte do góry, to one teraz są tak jakby mega pod kątem, ale nie podwinięte, tylko tak właśnie do góry, przez co będą chyba dłuższe się wydawać. Kto na to wpadł? No rzeczywiście jest taki efekt długich rzęs. Nie wiem. Nie widzę zbyt dużej różnicy i myślę, że to bardzo męczy rzęsy i może być to naprawdę dla rzęs niedobre i niezdrowe, bo będą wam się łamały. Także z zalotką trzeba uważać. Więc ten lifehack widziałam u dziewczyny, robił spektakularne rezultaty. U mnie tak średnio, ale może dlatego, że ja mam swoje rzęsy krótkie. Jeżeli chodzi o lifehacka, który y, odmienia życie i po życia i powiększa usta, to jest to konturówka w odcieniu zbliżonym do twojego naturalnego i na to po prostu błyszczyk albo olejek obrysować sobie i to wam da pompony, a nie jakieś głupie szorowanie szczoteczką. Jeżeli chodzi... Czekajcie, się spsikam. Wszystko rozpierdol.
Jeżeli chodzi o resztę lifehacków, to podoba mi się ten lifehack z różem i rozświetlaczem. Zwłaszcza jeżeli nie używacie w ogóle produktów pudrowych, no to spoko opcja, jak chcecie też rozcieńczyć swój róż, jak jest za mocny, to to spoko, myślę, że sobie będę używać. Kontur z nosem do dupy. Ciekawy sposób na korektor, także może sobie czasem będę tego używać, ale ja też korektora na co dzień nie używam. A jeżeli chodzi o to oko, no to sama nie wiem. Z jednej strony spoko, a z drugiej strony... Mm? Co sądzicie o tym oku? W sensie o, o, tym, o tej rozmytej kresce. Myślę, że samą górną powiekę może sobie wykombinuję. Myślę, że jest to jakiś sposób, jeżeli macie dwie lewe ręce i... i... Jezu! Zobaczcie na to, te zęby obrzydliwe! Obrzydliwe mam cynan. Muszę iść umyć zęby. E, no, będę się starała mówić tak, żeby tych zębów nie było widać. Ale myślę, że nie jest to głupi lifehack, ale myślę, że trzeba potrenować tą metodę, bo może za pierwszym razem nie wyjść i najlepiej, żeby ta kredka była miękka, taka łatwa do rozmazania. Także eh, przetestowałam lifehacki z TikToka, więc ty już nie musisz. Jeżeli kiedyś cię właśnie interesowało, czy ta metoda działa, ale nie chciało ci tego nigdy sprawdzać, no to teraz już masz odpowiedź. Niektóre działają, niektóre nie działają. Dzięki bardzo serdecznie za oglądanie, mam nadzieję, że miło spędziliście trochę czasu ze mną i widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. Buziaczki, pa!